Ile tu bogactwa i jaki ogrom żywności rodzi ziemia z codziennego trudu i roztropności rolnika. Więc czemu tak tu pusto i jakoś smętnie? Czemu tych skarbów nikt nie pilnuje? Gdzie się podziały te sympatyczne łapserdaki, ukrzyżowane na miedzach obieży światy, tak charakterystyczne niegdyś dla polskiego krajobrazu strachy polne? To one cieszyły oko, były bacznym obserwatorem prac polowych, czasem świadkiem upadku cnót niewieścich, ale przede wszystkim przeganiały ćwierkające złodziejaszki i kraczące łakomczuchy. Coraz mniej widać tych sympatycznych straszydeł w wiejskim pejzażu. I zapewne wyginęłyby całkowicie, gdyby nie zapaleńcy kochający folklor i praktyczne tradycje wiejskie. Do takich właśnie zapaleńców należy pan Florian Kohut z Rudzicy koło Bielska-Białej. To artysta, malarz, którego dusza z wrażliwością właściwą tej nacji ukochała strachy polne, czyniąc je głównym tematem swych licznych prac. Nie szczędząc trudu w ich poszukiwaniu, przemierza Polskę wzdłuż i wszerz. Znający jego pasję ludzie, nieraz chłopi z odległych wsi, donoszą mu o ukrytych wśród łanów coraz to nowych modelach, cierpliwie stojących godzinami przed płótnem zawsze dojeżdżającego pana Floriana. Swój samochód upiększył postaciami przyjaznymi dla gościnnie witających w polu przyjaciół. Rodzina już dawno przywykła do czasochłonnych zajęć artysty. I nawet przesympatyczna żona nie widzi rywali wśród słomianych strojnisiów, towarzysząc nawet czasami mężowi w odleglejszych wyprawach. Pana Kohuta i jego pasję polubiła już cała wieś. Gdy otworzył w rodzinnym domu galerię pod strachem polnym, tłumnie ją zwiedzali, a każda rocznica otwarcia galerii to już istne święto w Rudzicy. Uczestniczy w nich cała gmina, a i gości z odległych zakątków Polski nie brakuje. Bo nic nie ma z przesady w haśle rozlepianych plakatów. Do Kohuta idźcie z grają, tam atrakcje was czekają. Uroczystość zawsze rozpoczyna korowód strachów polnych. Dzieci uczestniczące w organizowanym przez pana Floriana konkursie na najciekawszego stracha wynoszą swe prace z pól i łąk, idąc w barwnym korowodzie ku galerii. A dzieje się to przy dźwiękach strażackiej orkiestry dętej, wrzawie gawiedzi, wesoło, ale i uroczyście. W galerii czeka sam mistrz, który po kilku nieprzespanych nocach poświęconych na zorganizowanie imprezy, zmęczony, lecz radosny, wita swych sympatyków.
Co się potem dzieje, trudno wyliczyć. Są występy teatrzyków, zespołów folklorystycznych, rozstrzygnięcie konkursu malarskiego i na najbardziej ciekawego stracha polnego. Jest kiermasz książek, rzeźb i sztuki ludowej oraz wiele, wiele jeszcze innych atrakcji. Zawsze znajdzie się też czas, by zwiedzić galerię, przywitać się ze starymi przyjaciółmi i zobaczyć nowe twarze ciekawie wyglądające spod słomianych kapeluszy. Późną nocą wszystko się kończy. Na straży zostają tylko strachy polne, obszczekiwane przez zazdrosne psy. I my, korzystając z chwili spokoju, obejrzyjmy sobie galerię, gdzie zaklęte w płótnie i papierze strachy wspominają swe dzienne i nocne warty. Przysłuchują się bezkarnemu ćwierkaniu dochodzącemu zza okien i przyjaźnie witają wszystkich zwiedzających. Mają tu zacisznie i ciepło, nie jak dawniej, gdy wiatr, a zimą śnieg i mróz dawał się mocno we znaki, szarpiąc ubraniem i wykrzywiając drewniane kości. Co roku pan Florian przywozi i przygarnia pod swój dach kilkanaście nowych polnych strachów. Jest już ich kilkaset, a będzie więcej, dopóki sił starczy artyście poświęcającemu całe swe życie tej niecodziennej tematycznie twórczości. Jeżeli będziecie Państwo kiedyś na Podbeskidziu, to zajedźcie koniecznie do Rudzicy. Zawsze z otwartymi ramionami przyjmą tam Państwa pan Florian i jego strachy. Na zakończenie fragment wiersza, który napisała i zadedykowała artyście pani Wanda Chotomska. Strach na wróble w polu stał, w kapeluszu piórka miał. W każdej z dziurek było piórek chyba 100. Tyle piórek, tyle piórek, na co to? Jesień dmuchnie wiatrem, na piórkach odlecę. Dacie mi u siebie ciepły kąt za piecem. A ja sypnę piórka na poduszki miękkie, żeby wam śpiewały tę moją piosenkę.